Witam wszystkich serdecznie na kanale raptor10111, z tej strony Przemo. Hej, hej, zrobimy sobie szybką recenzję gry Call of Duty Black Ops Cold War. Jak widzicie, oprócz głównej gry mamy jeszcze, możemy pobrać Call of Duty Warzone i Call of Duty Modern Warfare. Oczywiście musimy pamiętać o tym, że każde pobranie jednej z tych gier zapełnia nam dysk, a Call of Duty Black Ops Cold War ma prawie 170 giga pojemności. Wejdziemy sobie na kampanię. W głównej kampanii jest 17 różnych misji. Gra dzieje się za czasów zimnej wojny. Filmiki wszystkie można pomijać za pomocą krzyżyka.
Tu Hudson.
Gra ogólnie jest krótka, to na pewno będziecie chcieli wiedzieć. <clears throat> Gra tak na maksimum jest na jakieś 7 godzin.
Bell. Witamy w Berlinie Zachodnim.
7 godzin. Większość gry to jest praktycznie skradanka, infiltracja.
Czeka nas robota.
Bardzo mało jest tutaj ogólnie strzelania, może troszkę na początku i na końcu gry.
Bell.
A tak to jest gra, czuć klimat zimnej wojny i czuć, że jest to gra skradankowo-szpiegowska.
Zaczynaj.
Grafika postaci jest, no powiedziałbym, średnia, nie jest zniewalająca głównych postaci.
CIA i DOD próbują zdobyć od swoich szczurów jakieś informacje.
Grafika postaci pobocznych jest średnia.
Na razie nie mamy nic o Perseusie.
To jest nasza kryjówka. Po tej kryjówce możemy chodzić, możemy rozmawiać sobie z naszą
MI6 też nic nie znalazło.
Coś muszą zacząć.
ekipą, która będzie nam pomagać w czasie naszych misji.
Wracamy więc.
I mamy tutaj tablicę, w której wybieramy misję.
Wietnam, 68. Bliskie spotkanie z Perseusem.
Gdy coś odblokujemy, wybieramy sobie misje główne lub poboczne.
Coś mi mówiło, że ta misja może być czkawką.
Gra jest w pełni po polsku.
Znajdź wszystko, co mamy o ataku w Da Nang i przekaż Park. Ona dorzuci informacje MI6.
Szukamy kryptonimów, szyfrowanych transmisji, radzieckich kontaktów z Wietnamem. Wszystko może być tropem.
Mimika twarzy jest bardzo fajna, ale grafika postaci, jak widzicie, no jest dobra, jest dobra.
Twoja. Potrzebowałem najlepszych ludzi CIA. Dlatego znowu poprosiłem o ciebie. Podejdź do tablicy. Prześledzimy naszą misję w Da Nang. Może wpadniemy na jakiś trop Perseusa.
Oprócz zimnej wojny bierzemy też w misjach takich, w których coś się przypomina naszemu bohaterowi. Przede wszystkim jest to wojna w Wietnamie i wtedy teleportujemy się do jego czasów z wojny w Wietnamie i tam też działamy. Jak widzimy, <clears throat> przy misjach też piszę, ile zebraliśmy danych przedmiotów.
Aby wczytać misję, dajemy krzyżyk i krzyżyk. Biała pineska na misji oznacza, że jest to misja główna. Wczytanie gry ogólnie jest bardzo, bardzo szybkie. Nasz główny bohater ma ksywę Bell, możemy go sobie na samym początku nazwać, możemy mu wpisać jakiś życiorys, co ogólnie nie wpływa na grę, ale jest to w sumie bardzo fajne. A jeśli chodzi o pada DualSense, bo gramy oczywiście na PlayStation 5, to na przykład teraz jadąc pociągiem czuję dokładnie spoiny szyn
Wagon jest czysty, możemy ruszać.
w padzie. Po prostu pad drga w rytm, tak jak jedzie pociąg. Ciężko mi to wytłumaczyć. O, teraz na przykład drga tak, że czuję, że o, gdy... <clears throat> No powiem wam, no nie wiem, ciężko mi to wytłumaczyć. Po prostu czuję, że jadę pociągiem. Jak widzicie, grafika postaci pobocznych jest, no jest taka nawet niezadowalająca, taka średnia. Ogólnie grafika gry też zależy, gdzie jesteśmy. Jak są fajne, duże krajobrazy, piękne.
Kiedy tylko pociąg zwolni, wyskakujemy.
Zima, czy na przykład
Parki Lazara. Następna stacja.
wojna w Wietnamie, to są krajobrazy bardzo piękne, żywe.
Bell i ja poszukamy Krausa.
A znowu,
Pociąg zwalnia. Do roboty.
no tak jak tutaj widzimy, jest to grafika tak średnia. Efekty dźwiękowe są świetne. Muzyka też jest bardzo fajna, podoba mi się. Są stare, dobre piosenki z tamtych lat, z lat 80. i z lat czasów wojny w Wietnamie.
Uwaga! Strażnicy wciąż patrolują opuszczone stacje.
A jeśli chodzi o pada DualSense, to zależy jaką mamy broń, to na padzie czuć wagę broni i czuć pod wpływem spustu, jak ta broń działa. Oczywiście sterowanie jest takie jak we wszystkich strzelankach, lewa gałka. Chodzimy, trzymamy lewą gałkę, biegniemy, prawą gałką się obracamy, L2 celujemy, R2 strzelamy, trójkę zmieniamy broń, kwadrat przeładowujemy, krzyżyk skaczemy i kółko możemy sobie zrobić zjazd, gdy biegniemy, lub kucnąć, lub się położyć, gdy kółko przytrzymamy.
Ruch na peronie.
Tu jest taka nowość, że możemy sobie gości używać jako tarczy, jak naciśniemy prawą gałkę. I gdy w nas strzelają, to nie otrzymujemy obrażeń, tylko otrzymuje obrażenia gościu, którego trzymamy obecnie. Jak widzicie, jesteśmy teraz w Berlinie Wschodnim i niszczymy Niemców.
Ogólnie gra się bardzo fajnie. Także to jest na plus. Mamy wiele różnych broni, mimo że to jest zimna wojna i myślałem, że tych broni będzie różnych tylko kilka. Możemy sobie gdzieś ciało przenieść. Czyli podsumowując, gra jest bardzo fajna, ale ze względu na krótki czas gry i umowną grafikę nowej generacji, ponieważ ta gra też wyszła na poprzednie konsole, to powiem wam, gra może nie jest dobra do kupienia, jeśli chodzi o kampanię oczywiście, ale tak, żeby od kogoś pożyczyć i przejść, to jest bardzo fajna.
Ich arbeite drüben da.
Jak widzicie, jest zimna wojna, dużo gry dzieje się właśnie w nocy,
Ich suche eben einen.
Runter an den Boden!
często nic nie widać,
Beruhigen Sie sich. Teraz!
ale jak mówiłem, gra się bardzo przyjemnie i czuć klimat zimnej wojny.
Nieźle. Posprzątajmy.
To jest najważniejsze. Tam w niektórych scenach też zobaczymy Ronalda Reagana i zobaczymy Gorbaczowa, który nawet będzie z nami rozmawiał. Także jest to oczywiście na plus. Ale gra tak, żeby przejść dla kampanii, to oczywiście, żeby kupić dla samej kampanii, nie polecam.
Chodźmy na dach.
Gry w multiplayer jest i zombie, także jeśli lubicie te tryby, tam jest bardzo dużo tych trybów, wiele, wiele różnych, to polecam.
Chodź, tędy.
Dla samej kampanii ogólnie tą grę odradzam, lepiej od kogoś pożyczyć. No, gry nie będę oceniał, ponieważ ciężko tu dać ocenę. Gdy kampania jest taka, jest bo jest, a znowu multiplayer no jest dla tych oczywiście osób, którym takie granie się podoba.
Przyznam, że umieją urządzić portale.
Ja osobiście kupuję gry i wolę dla kampanii. Grę zaliczyłem i osobiście mi się podoba. Może kiedyś do niej wrócę, bo powiem wam szczerze, mimo że gra jest krótka, to bardzo lubię powtarzać tu niektóre misje. Tylko jedynym minusem jest to, że jak przejdziemy grę, to praktycznie nic o tej grze nie pamiętamy, bo ta treść jest no taka słaba, taka średnia, ale gra się ogólnie fajnie.
Patrz na punkt kontrolny. Kraus powinien tu zaraz być. Poszukaj Krausa aparatem.
No i oczywiście panel dotykowy, wibracje, czujniki ruchu, to jest w pełni wykorzystany pad DualSense, także to bardzo się podoba.
Zatrzymają Krausa, przeprowadzę naukową.
Im cięższa broń, tym ciężej trzeba nacisnąć L2, a im spust w broni stawia bardziej opór, tak samo tutaj mamy R2, stawia nam bardziej opór i co ciekawe, te przyciski też mają wibracje, także nawet jak strzelamy, to te spusty nam wibrują.
Facet z walizką. To on?
I to jest bardzo, bardzo fajne. Ale czy chcecie zagrać w tą grę, czy chcecie ją przejść, to już powiem wam, zależy wyłącznie od was. Mam nadzieję, że jakoś was na to naprowadziłem, czy wam się to spodoba, czy nie. No jak widzicie, szpiegujemy sobie, patrzymy, śledzimy, zbieramy dowody i to jest bardzo fajne. Dzięki za oglądanie, rzućcie łapkę w górę i subka, trzymajcie się, pozdrawiam, zapraszam na inne filmiki na moim kanale. Hej, hej, cześć!
Tak, to jego szukamy. To Kraus.